Hej, z tej strony Kacper. W tym wideo przeprowadzę Cię przez pięcioetapowy proces, jak zarabiać 30 tysięcy złotych miesięcznie, prowadząc zdalną agencję marketingową. Pokażę Ci w tym wideo krok po kroku, co musisz zrobić, aby generować takie przychody we własnym biznesie i pokażę Ci to wszystko na przykładzie mojego doświadczenia, które nabyłem w ciągu ostatnich 6 lat i które pomogło mi rozwinąć naszą agencję marketingową do 100 tysięcy złotych miesięcznie. I w tym wideo pokażę Ci dokładnie, co bym zrobił, żeby jeszcze raz ponownie rozwinąć naszą agencję do właśnie tego typu przychodów. W tym wideo będzie dużo konkretów, dużo mięcha, mało zbędnego gadania, więc zapraszam Cię do oglądania. Pierwszy krok to jest wybór odpowiedniej niszy. I dlaczego, gdy zacząłem rozwijać własną agencję marketingową, to nie działałem z każdym, kto potrzebuje właśnie usług marketingowych? Ze względu na to, że tak naprawdę jest mnóstwo biznesów, które potrzebują usług agencji marketingowej. Jest to bardzo, bardzo szeroki rynek i aby stać się jedną z najlepszych agencji marketingowych właśnie w takim szerokim rynku, gdzie to jest, nie wiem, kilka milionów biznesów w Polsce, nie wiem ile dokładnie, byłoby to bardzo ciężkie. Z tego względu wybrałem jedną bardzo wąską niszę, czyli właśnie branżę fitness, trenerów personalnych oraz studia treningowe, w której byłem w stanie w dość krótkim czasie stać się jedną z najbardziej rozpoznawalnych, najbardziej właśnie rozpoznawalnych agencji marketingowych, ponieważ ta nisza, ta grupa ludzi była dość mała, w tej niszy była dość mała, mała konkurencja, zdecydowanie mniejsza niż właśnie w takim szerokim, szerokim rynku, więc w bardzo krótkim czasie, wybierając wąską niszę, wąski segment rynku, jesteś w stanie stać się w tej niszy, w tej grupie ludzi jedną z najbardziej rozpoznawalnych, jedną z najbardziej dochodowych firm właśnie w tym segmencie rynku. I gwarantuję Ci, że gdybym jeszcze raz chciał rozwinąć własną agencję marketingową, to właśnie rozwinął ją bym zdecydowanie szybciej, wybierając jakąś jedną bardzo wąską niszę, specyficzną niszę, specyficzną grupę ludzi, niż działając z każdym, kto ma pieniądze, żeby zapłacić za moje usługi. Więc to jest mega, mega istotne. Nie wiem, czy nawet nie najistotniejsze w przypadku rozwoju właśnie własnej agencji marketingowej. To jest raz. Dwa. Najlepszymi niszami do modelu agencji marketingowej są biznesy lokalne, internetowe z usługami premium. Rynek usług premium jest bardzo szeroki, jest bardzo duża grupa ludzi, którzy właśnie potrzebują usług, czy to przy sprzedaży nieruchomości, czy to trenera personalnego, fizjoterapeuty, jakieś usługi beauty, typu, nie wiem, jakieś laserowe depilowanie, czy jakieś tatuaże, tego typu rzeczy. Jest bardzo, bardzo chłonny rynek, gdzie jest bardzo dużo potencjalnych klientów, którzy mają pieniądze, żeby zapłacić za tego typu usługi, więc właśnie w ten segment rynku uderzałbym z własną agencją marketingową.
Mogą to być projektanci wnętrz, jakieś firmy remontowe, firmy budowlane. To są właśnie firmy, w które powinieneś uderzać z własną agencją marketingową i te firmy fajnie, gdyby miały właśnie usługi premium, czyli usługi, które są warte więcej niż 1000 zł. Docelowo fajnie, gdyby były warte 2, 3, 4, 5, może nawet więcej niż 10 tysięcy złotych za właśnie zrealizowanie takiej usługi, ponieważ im tak naprawdę droższa usługa Twojego klienta, tym prościej jest Ci dostarczyć mu zadowalające wyniki, ponieważ zdecydowanie łatwiej jest sprzedać, nie wiem, jedną usługę za 50 tysięcy niż 100 usług za 500 złotych, nie? Zdecydowanie prościej jest to zrobić i wręcz bym powiedział, że sprzedaż czegoś za 50 tysięcy i za 500 złotych wymaga prawie tyle samo energii i zaangażowania. Nie są to aż tak duże różnice, jakby się mogło wydawać. Dlatego osoby, które sprzedają coś taniego, jeśli mają właśnie biznes usługowy, to mają zdecydowanie po prostu ciężej, żeby generować na tym fajne, fajne przychody z Twoją pomocą, z pomocą agencji marketingowej. Więc wybierz właśnie biznes lokalny lub internetowy z usługami premium, który ma usługi powyżej 1000 zł. Wtedy będzie Ci najprościej dostarczyć mu zadowalające efekty, zadowalające wyniki. I mega istotne jest też to, żebyś wybrał niszę, w której są pieniądze, czyli grupę ludzi, którzy są w stanie zapłacić za Twoje usługi przynajmniej 1000 zł, ale docelowo minimum te 1500, 2, 2,5 tysiąca złotych, ponieważ jeśli wybierzesz grupę ludzi, szczególnie freelancerów, którzy zarabiają, nie wiem, 1000, 2, 3000 złotych miesięcznie, no to niestety, ale prawdopodobnie te osoby nie będą w stanie zapłacić za twoje usługi dużej puli pieniędzy. Dlatego fajnie, gdybyś właśnie wybrał niszę, szczególnie jeśli są to freelancerzy, czyli osoby działające solo, nie mające ludzi w zespole, to fajnie, gdybyś wybrał niszę, w której są ludzie zarabiający 10, 15, 20, 25 tysięcy złotych. I przykładowo ja, gdy zaczynałem z trenerami personalnymi, gdy zaczynałem działać z tę niszą, nie wiem jak to powiedzieć, to była nisza, w której byli ludzie, którzy zarabiali 10, 15, 20 tysięcy złotych miesięcznie, więc mój potencjał rozwoju był zdecydowanie większy niż gdybym trafił do grupy ludzi, którzy zwykle średnio zarabiają, nie wiem, może z 2000, 3000 na swoich usługach, więc to jest mega istotne. Kolejnym krokiem, już drugim na tej naszej liście, jest oferta premium, ponieważ tak samo jak w przypadku Twoich klientów, których będziesz obsługiwał, tak samo w przypadku Twojej agencji, im droższą masz ofertę, im więcej pobierasz pieniędzy za swoje usługi, tym prościej będzie Ci rozwijać Twój biznes. Dlatego powinieneś stworzyć ofertę premium, która jest warta Docelowo 2-3 tysiące złotych miesięcznie. My obecnie w naszej agencji posiadamy ofertę za 3700 złotych, więc tak jak widzisz, zdecydowanie prościej jest nam rozwinąć tę agencję do 100 tysięcy złotych miesięcznie, mając ofertę za 3700 złotych, ponieważ potrzebujemy no na oko, nie wiem, z 30 klientów jakoś, coś takiego, żeby rozwinąć agencję do takich przychodów. Za to zdecydowanie ciężej byłoby nam rozwinąć tę agencję do takich wyników, mając usługę za 1000 zł i potrzebując aż 100 klientów na przykład. Więc jeśli posiadasz już jakąś niszę, to mega istotne jest stworzenie oferty premium, w której będziesz pomagał swoim klientom generować większą sprzedaż. I wiele agencji, gdy słyszy właśnie nasze ceny, gdy słyszy to, ile my pobieramy za naszą ofertę, to łapie się za głowę, ponieważ nie wiedzą, w jaki sposób jest to możliwe, ponieważ oni świadczą usługi za, nie wiem, za 200, za 500, za 1000 zł, a mimo to klienci mówią im, że ta oferta jest za droga, że nie widzą w niej wartości, że nie chcą płacić tyle pieniędzy za tego typu usługę. Jest to spowodowane tym, że naszym klientom się po prostu opłaca <laughs> płacenie nam takich kwot, takich pieniędzy, ponieważ oni płacą nam załóżmy 3700 zł miesięcznie, ale zarabiają z tej współpracy na przykład 5 razy tyle. Zarabiają z tej współpracy przykładowo 20 tysięcy złotych miesięcznie. Więc w momencie, kiedy ty świadcząc usługi marketingowe nie skupiasz się na wykonywaniu usługi, czyli wrzucaniu postów, jakichś rolek, stworzeniu strony internetowej, tylko skupiasz się na tym, żeby twój klient osiągnął konkretny wynik sprzedażowy i wygenerował właśnie sprzedaż, to wtedy będzie ci zdecydowanie prościej pobierać za swoją usługę te 2, 3, 4 tysiące złotych miesięcznie. I my też w celu właśnie tego, żeby pobierać takie kwoty, nie tylko dostarczamy kontakty, czyli nie tylko tworzymy kampanie reklamowe dla naszych klientów, ponieważ jest właśnie dużo agencji marketingowych, które tylko zajmują się tworzeniem kampanii reklamowych dla swoich klientów, dostarczają im masę kontaktów, ale ci klienci właśnie mają słabą ofertę, nie potrafią sprzedać właśnie z tych leadów, które dostarczają te agencje i wtedy ostatecznie nie uzyskują tego wyniku upragnionego, którego chcą, czyli sprzedaży. Dlatego my w naszej agencji marketingowej nie tylko zajmujemy się tworzeniem kampanii reklamowych, ale również do tego pomagamy naszym klientom w stworzeniu lepszej oferty oraz w procesie sprzedaży. I dzięki temu właśnie wykorzystując te trzy elementy, oferta, marketing i sprzedaż, jesteśmy w stanie dostarczyć naszym klientom 20, 30, 50, 100 tysięcy złotych miesięcznie dodatkowej sprzedaży do ich biznesu i dzięki temu oni bez problemu płacą nam właśnie kwoty na poziomie 3000, 4000 złotych miesięcznie. Więc To jest mega, mega, mega istotne. I w sumie taka prosta matematyka, jeśli chcesz generować 30 tysięcy złotych miesięcznie, potrzebujesz dosłownie 10 klientów we własnej agencji marketingowej. No i z perspektywy czasu dla mnie na przykład, dla osoby, która prowadzi własną agencję, pozyskanie 10 klientów na 3000 złotych miesięcznie jest mega, mega, mega proste. <laughs> Mega, mega, mega proste. To jest trudne z perspektywy osoby, która dopiero zaczyna, ponieważ kiedy sam zaczynałem, też właśnie myślałem, że to jest mega trudne, mega skomplikowane, ale mając tę wiedzę, którą mam dzisiaj, uważam, że to jest naprawdę mega, mega, mega proste i ty możesz z tej wiedzy skorzystać. Dobra, w momencie, kiedy masz niszę, wiesz, z kim chcesz pracować, masz ofertę, czyli wiesz, w jaki sposób chcesz dostarczać tym osobom swoje usługi, w jaki sposób chcesz im pomagać, to następnie trzecim krokiem, którego potrzebujesz, jest skalowalny model marketingu i sprzedaży w twojej agencji marketingowej. I wiele właścicieli agencji marketingowych, wiele agencji często pomaga własnym klientom w tworzeniu skutecznych kampanii reklamowych na Facebooku, na Instagramie, ale sami nie używają tego do promocji własnej firmy. I zastanawiam się czemu. <laughs> Ze względu na to, że gdy ty za pomocą kampanii reklamowych potrafisz swoim klientom pomóc zarobić 2, 3, 4, 5, 10 bądź nawet więcej tysięcy złotych w trakcie 30 dni, to moim zdaniem głupim jest niewykorzystanie tego do promocji własnej firmy i do tego, żeby rozwinąć właśnie własną agencję marketingową. I największy wzrost w naszym biznesie, w naszej agencji marketingowej uzyskałem właśnie w momencie, kiedy zacząłem publikować płatne kampanie reklamowe w przypadku naszej agencji i pozyskiwałem za pomocą nich właśnie klientów. I to pozwoliło na bardzo, bardzo dynamiczny wzrost naszej agencji w dość krótkim czasie, ponieważ rozwinęliśmy się z 6 do 36 tysięcy złotych miesięcznie w przeciągu 4 miesięcy i właśnie płatne kampanie reklamowe sprawiły, że byłem w stanie dotrzeć do nieograniczonej puli klientów, do nieograniczonej liczby osób, które mogły właśnie zobaczyć, kim jestem, co robię, komu pomagam, co nie byłoby możliwe za pomocą poleceń, za pomocą jakichś organicznych metod marketingu, typu właśnie prospecting, typu wysyłanie zimnych wiadomości, telefonów i tak dalej. Więc moim zdaniem, gdy zarabiasz już jakieś kwoty we własnej agencji marketingowej, to fajnie, gdy przeznaczysz te 300, 600, 1200, 1500, 2000 zł miesięcznie na inwestycje w płatne reklamy własnej agencji marketingowej, ponieważ dzięki temu będziesz miał powtarzalne źródło potencjalnych klientów, którzy będą regularnie przychodzić do Twojej firmy I dzięki temu znacznie szybciej rozwiniesz własną agencję marketingową, niż skupiając się właśnie na tych działaniach organicznych bądź poleceniach. I w sumie tutaj taki disclaimer. To nie jest tak, że płatna reklama rozwiąże wszystkie Twoje problemy, że wystarczy, że wrzucisz płatną reklamę Twojej agencji i nagle zaczniesz generować nieskończoną ilość klientów, bo tak nie jest. Istotne jest to, żebyś umiejętnie wykorzystywał te płatne kampanie reklamowe i w momencie, kiedy ciężko Ci jest pozyskać chociaż, nie wiem, jednego, dwóch, trzech klientów miesięcznie za pomocą działań organicznych, ponieważ Twoja oferta nie jest atrakcyjna, ponieważ przychodzi dużo osób na Twoje rozmowy sprzedażowe, ale w sumie nie potrafisz tego sprzedać, no to prawdopodobnie puszczenie kampanii reklamowej nie rozwiąże tych problemów, ponieważ u Ciebie problem jest z tym, że masz słabą ofertę, słabą sprzedaż, więc moim zdaniem istotne jest to, żebyś tak samo jak w przypadku Twoich klientów, których obsługujesz, nie tylko skupiał się w przypadku Twojej agencji na generowaniu większej ilości interakcji, ruchu za pomocą czy to płatnej reklamy, czy to za pomocą działań organicznych, ale również skupił się na tym, żeby Twoja oferta i proces sprzedaży były bardziej doszlifowane, bardziej dopracowane, abyś mógł wykorzystać pełną moc marketingu i tego, że trafiasz do nowych potencjalnych klientów. I z tego, co pamiętam, u mnie właśnie najlepiej zadziałało to w momencie, kiedy zaczęły działać trzy formy pozyskiwania klientów jednocześnie. W sensie oprócz samej płatnej reklamy miałem też w teamie osobę, która wysyłała wiadomości do potencjalnych klientów i generowała rozmowy sprzedażowe za pomocą prospectingu i dodatkowo miałem też dość sporo osób z polecenia, ponieważ miałem w pewnym momencie takie coś jak program poleceń. Więc w momencie, kiedy chcesz dynamicznie rozwijać własną agencję marketingową, to fajnie, gdybyś właśnie naraz używał po prostu tych trzech metod, aczkolwiek sama płatna reklama w 100% Ci wystarczy, ponieważ obecnie właśnie 90% klientów w naszej agencji pochodzi właśnie z działań za pomocą płatnej reklamy. Więc to jest numer 3 na naszej liście i teraz lecimy do czwóreczki. 4. Generuj sprzedaż klientom i zdobywaj rekomendacje. I wielu właścicieli agencji marketingowych w nieskończoność pomaga ulepszać kampanie reklamowe swoim klientom. Cały czas dłubią właśnie w lepszych tekstach reklamowych dla swoich klientów, w lepszych grafikach. Ciągle próbują ten proces jeszcze, jeszcze bardziej dopieścić, jeszcze bardziej ulepszyć, ale tak naprawdę to, co jest najważniejsze w tym całym procesie, to jest właśnie proces sprzedaży i oferta Twoich klientów. Bo co z tego, że Ty stworzysz komuś kampanię reklamową, jak ta osoba na przykład ma słaby proces sprzedaży, nie wierzy we własną ofertę, nie wie, nie jest przekonana do tego, że ktoś, kto jej nie zna, zapłaci jej 5000 zł za jej ofertę. I bardzo często właśnie Sama kampania reklamowa to jest dosłownie 10% całego sukcesu we współpracy z klientami i bardzo często właśnie jakieś problemy mentalne klientów, jakiś właśnie proces sprzedaży, słaba oferta, błędne przekonania na temat sprzedaży, ponieważ być może twój klient boi się rozmawiać przez telefon, być może twój klient boi się narzucać tym klientom, że jak zadzwoni do kogoś i ktoś, nie wiem, będzie w pracy, nie będzie miał czasu i twój klient do niego zadzwoni, to że będzie komuś przeszkadzał, może mieć takie właśnie błędne przekonanie. I co z tego, <laughs> że ty się napracujesz, stworzysz tę kampanię reklamową, dostarczysz komuś 5 milionów kontaktów, jak ta osoba żadnego z tych kontaktów po prostu nie wykorzysta. Więc skup się holistycznie bardziej na całym procesie i dzięki temu zaczniesz generować dla swoich klientów lepsze wyniki. Gdy zaczniesz generować lepsze wyniki sprzedażowe dla swoich klientów, zaczną zarabiać 5, 10, 15, 30, 50 tysięcy złotych w przeciągu 30 dni bądź dłużej waszej współpracy, to wtedy będziesz miał fajne case studies, efekty klientów, którymi będziesz mógł się pochwalić dalej. I to przyciągnie do Twojej agencji zdecydowanie większą pulę klientów. I właśnie pamiętam, że w moim przypadku właśnie generowanie dużej sprzedaży naszym klientom w agencji, a następnie regularne chwalenie się tymi wynikami sprzedażowymi, jakie generujemy na moich social mediach i mówienie o tym potencjalnym klientom dawało najlepsze, najlepsze, najlepsze wyniki, ponieważ najważniejsze w przypadku Twojej agencji marketingowej jest tak naprawdę to, jakie wyniki generujesz klientom. I co z tego, że Ty masz piękne logo, piękną stronę internetową, nie wiem, tworzysz świetne kampanie reklamowe, masz świetny proces sprzedaży we własnej agencji, tworzysz codziennie posty, możesz milion rzeczy robić, ale co z tego, jeśli Twoi potencjalni klienci nie wiedzą, że Ty jesteś w stanie pomóc im zarobić dodatkowe, nie wiem, 30 tysięcy złotych miesięcznie. I wielu właścicieli agencji marketingowych powtarza w kółko swoim klientom: słuchajcie, mega istotne jest to, żebyście świadczyli swoje usługi na najwyższym poziomie i regularnie o tym mówili swoim potencjalnym klientom, wrzucali to na swoje wizytówki, na social media, zbierali opinie, a sami tego nie robią. Sami nie zbierają tych opinii, rekomendacji, nie mają wideo opinii, nie mają wywiadów z klientami i to mega, mega, mega mocno blokuje ich sprzedaż. Dlatego w momencie, kiedy wygenerujesz jakiś zajebisty wynik klientowi, to zrób screena, umów się z nim na rozmowę, zrób wywiad, poproś o wideo opinię, powiedz, żeby polecił cię wszystkim osobom w swojej okolicy, z wszystkim znajomym, bądź żeby dał ci numer telefonu do swoich znajomych i tak dalej, i tak dalej. Wykorzystaj to jak najbardziej, ponieważ to jest główne źródło pozyskiwania klientów do twojej firmy. Dobra, krok piąty W momencie, kiedy wiesz, w jaki sposób pozyskiwać klientów do własnej agencji marketingowej, masz ofertę za 1500, 2000, 3000 zł miesięcznie, wiesz, w jaki sposób już dostarczać wyniki klientom, wiesz, jak stworzyć kampanię reklamową, wiesz, w jaki sposób oni mają stworzyć ofertę, sprzedawać własne usługi. W momencie, kiedy już masz takie podstawy ogarnięte, to najwyższy czas, żeby zwiększyć moce przerobowe w Twojej firmie. Czyli w momencie, kiedy sam obsługujesz klientów, masz załóżmy na ten moment 5 klientów, to gdy zatrudnisz sobie osobę do zespołu, która odciąży Cię właśnie w procesie tworzenia kampanii reklamowej dla klientów, co jest najbardziej powtarzalnym procesem, najprostszym do oddelegowania w przypadku właśnie prowadzenia takiej agencji marketingowej, to zwiększysz swoje moce przerobowe do 15, 20, 25 klientów i dzięki temu będziesz mógł dalej rozwijać, dalej skalować swoją agencję, mając cały czas dość sporo wolnego czasu na jakieś własne pasje, hobby, rozwój i tak dalej. Więc tak to działa. I jeśli chciałbyś ten cały proces poznać jeszcze bardziej szczegółowo, dowiedzieć się, w jaki sposób to działa, w jaki sposób to funkcjonuje w naszej agencji marketingowej, to zapraszam Cię do naszej społeczności Agency Leaders, gdzie wręcz pokazuję Ci od środka, jak wygląda cała nasza agencja marketingowa, pokazuję Ci wszystkie skrypty, sekrety, narzędzia, wszystko tak naprawdę, czego używamy w naszej agencji, która generuje obecnie ponad 100 tysięcy złotych miesięcznie. Dzięki tym narzędziom osiągniesz pierwsze 5, 10, 20, 50, 100 tysięcy złotych miesięcznie we własnej agencji marketingowej i znacznie prościej dojdziesz tam, gdzie chciałbyś dojść. Dlatego serdecznie zapraszam Cię do dołączenia do naszej społeczności Agency Leaders. Link masz w opisie. A jeśli jeszcze jesteś, nie wiem, nowy u mnie na kanale, jeszcze do końca nie znasz tego procesu, w jaki sposób rozwijać tę agencję marketingową, to zapraszam Cię do oglądania dalszych treści na moim YouTubie, do zostawienia subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, lajka, komentarza, czegokolwiek i do zobaczenia w kolejnych filmach. Yo!